Witam, pozdrawiam serdecznie. Akurat wziąłem worek na śmieci. To możemy posprzątać trochę lasu. Nie zaszkodzi, a wręcz pomoże, żeby te lasy były mniej zaśmiecane. Tu gdzieś jeszcze buteleczkę widziałem. Nie, to grzyb. Także maszerujemy ścieżką dalej. Tu jak widać jest mój worek 35-litrowy. Chciałem pozdrowić wszystkich oglądających i tych, którzy mają siłę to oglądać. Trzeba być mega wytrwałym. O, tu kolejne śmieci. Buteleczka. Tu kolejne śmieci. To już nie wiem, czy to sedes jest, czy co. Przepraszam, że tak kamerkę odwróciłem. Nie wiem, czy mi to wejdzie do worka. Pewnie wejdzie. Jak się popieści, to i plecak suliców się zmieści. Akurat mam sulicowy. Także dziękuję za oglądalność i pozdrawiam. Filip Pecowski. Dziękuję.